W gminie Tarnowo Podgórne już od kilku lat stawiamy na rozwój takiej bazy rekreacyjnej. Wśród nich również na ścieżki rowerowe. Nasi mieszkańcy wskazują to i na różnych spotkaniach, ale też prowadzimy corocznie badania opinii mieszkańców na temat naszych planów. I dzisiaj y, inwestycje związane ze sportem, rekreacją wysunęły się na pierwsze miejsce. Ścieżki rowerowe służą, żeby częściowo zrezygnować z tradycyjnego transportu, czyli samochodu, a nawet autobusu. Fundusze europejskie pozwalają nam więcej ich zrealizować. My od już dobrych dziesięciu lat dosyć intensywnie realizujemy budowę ścieżek rowerowych, ale w ostatnim czasie te wsparcia finansowe pozwoliły przyspieszyć te procesy inwestycyjne i w ten sposób umożliwić naszym mieszkańcom no, podwyższenie nie tylko jakości, ale i ilości tej infrastruktury. Nazywam się Tadeusz Czajka i jestem wójtem gminy Tarnowo Podgórne.
Ta infrastruktura w naszej gminie Tarnowo Podgórne jest fantastyczna, bo pozwala na to, żeby sobie swobodnie można poruszać się tym najmłodszym dzieciakom, ci, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę. Ja nie ukrywam, że ja też osobiście sam korzystam ze ścieżek rowerowych, czujemy się na nich bardzo bezpiecznie i, i spełniają na pewno swoją rolę. Nazywam się Piotr Broński, jestem trenerem w klubie kolarskim Tarnowia Tarnowo Podgórne.
Jestem bardzo zadowolona, że w Tarnowie Podgórnym powstają ścieżki rowerowe i myślę, patrząc na swój przypadek i na innych ludzi, że one są zarówno wykorzystywane w celach rekreacyjnych, jak i w dojeździe do pracy. Nazywam się Ewa Kurowska, jestem y, mieszkanką gminy sąsiedniej, ale pracuję w gminie Tarnowo Podgórne i tutaj właśnie dojeżdżam rowerem.